Mówimy Europie i wszystkim krajom europejskim bezpieczeństwo, Europa. I dzisiaj wydaje się to najważniejszą kwestią do załatwienia przez nas polityków. To najważniejsze zobowiązanie, jakiego się podjęliśmy, a mianowicie zapewnienie bezpieczeństwa obywatelom Polski, Europy i wszystkich krajów członkowskich. Mamy jako Polska siłę i takie moralne prawo do tego, aby mówić mocnym głosem o bezpieczeństwie. Jesteśmy krajem, który w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w budżecie na bezpieczeństwo przeznaczy rekordowe w Europie prawie pięć procent P K B. I w dzisiejszym czasie takiej trochę niestabilności geopolitycznej w, w związku z dużymi zmianami chociażby we władzy w Stanach Zjednoczonych, wydaje się, że nie ma co spekulować, zastanawiać się, co będzie, tylko wziąć się samemu do roboty. To jest nasza odpowiedzialność zapewnić bezpieczeństwo europejskim obywatelom. I w jednym należy zgodzić się z Trumpem, że Europa musi wziąć sprawę od bezpieczeństwa w swoje ręce. Mamy po temu warunki. Gdyby wszystkie kraje wypełniły zobowiązanie dotyczące bezpieczeństwa na takim poziomie jak Polska, to potencjał obronny Europy byłby dziesięciokrotnie większy niż Rosji. Jeśli chcemy pokoju, stabilnego rozwoju Polski, Europy, czy nawet świata, w tym świecie właśnie połączonych naczyń w geopolityce, to Rosja musi wiedzieć, że Europa jest zjednoczona, solidarna, zdeterminowana, że nie opłaca się jej zaatakować, bo koszty będą olbrzymie. Już widać, że polska prezydencja i um, kwestie, które stawiamy sobie jako priorytet, przekładają się na konkretne e, działania. E, Ja jako wiceszefowa Komisji do Spraw Rynku Wspólnego i Ochrony Konsumenta e, widzę to po agendzie prac mojej komisji. To półrocze dominuje, dominują prace nad dokumentem w skrócie nazywanym E D I P, European Defence Industry Program, czyli kwota półtora miliarda teraz do, rozpro-, do rozdysponowania na wsparcie, wzmocnienie europejskich spółek zbrojeniowych. Dzisiaj to półtora miliarda euro, ale już komisarz europejski Kubilius zap-, zapowiada, że przyszłe rozdania budżetowe to jego priorytet z kolei sto miliardów euro. Prace przyspieszają i widać to, tak jak powiedziałam, że polskie priorytety znajdują odzwierciedlenie w konkretnych rozwiązaniach prawnych.